Zapraszam na zimowy haul zakupowy. Pierwsza paczka jest od Moskito, ja tego nie kupiłam, tylko dostałam. Nie myślałam, że kiedykolwiek przez to, że nagrywam głupie filmiki do internetu, ktoś wyśle mi ubrania. Bardzo dziękuję. W środku mamy bluzę z suwaczkiem w takim pięknym brązowym kolorze. Do kompletu spodnie dresowe z taką szerszą nogawką. Myślę, że spędzę w tym większość mojego bezrobocia. Z Sinsay i to już będą moje prywatne zamówienia. Zamówiłam sobie taki czerwony sweterek. Nie wiem, czy będę w nim dobrze wyglądać, ale na stronie bardzo mi się spodobał. Kolejny sweterek, tylko biały. Czarny zapinany sweterek. I tutaj mamy takie piękne guziczki, kwiatuszki. Kolejny sweter. Tym razem z takimi słodkimi kokardkami. Kolejny biały sweterek tylko z suwaczkiem. Wzięłam też long sleeve'y. Czarny, biały, taki brudny róż i taki brąz. Dalej mamy paczkę z Zalando. To jest najdroższa rzecz odzieżowa, jaką kiedykolwiek kupiłam. To jest puchowa kurtka z marki Columbia. Nawet nie pytajcie mnie, ile ona kosztowała. Ale w środku mamy puch i pierze. Mam nadzieję, że będzie ciepła, bo jest lekka jak jakiś t-shirt. Stradivarius. Zamówiłam cztery pary jeansów. Czarny model D dziewięćdziesiąt dwa, taki ciemny jeans i to jest D dziewięćdziesiąt jeden, to jest wersja dla wysokich. Brązowe D dziewięćdziesiąt dwa to jest standardowa długość. Taki jaśniejszy jeans to jest D dziewięćdziesiąt dwa i też wersja dla wysokich. Ostatnia paczka jest z e-obuwie. Kupiłam buty, które mają wyglądać jak Agi, ale były o wiele tańsze. To jest marka Nine West i tu mamy naturalną skórę i to wypełnienie w środku też jest naturalne. Więc mam nadzieję, że będzie mi w nich ciepło. W drugiej części przymierzymy sobie te ubrania.